Witajcie, tu Ogrody Montessori Edukacja w domu. Nazywam się Katarzyna Amanowicz i dziś przedstawię Wam kolejny z żywiołów – wodę. W naszych domach woda leci z kranu. Używamy ją codziennie do mycia zębów i do mycia rąk. Wodę z kranu możemy również wykorzystać do podlewania kwiatów i warzyw w naszym ogrodzie. Nie tylko kwiaty lubią wodę. Każdego dnia my sami musimy pamiętać, aby pić dużo wody i dawać ją naszym zwierzętom. Posłuchajcie teraz tych dźwięków. Czy wiecie, co to jest? To szum Morza Bałtyckiego. Czy kiedyś byliście z rodzicami nad morzem? Woda to nie tylko morze, ale również rzeka. Na zdjęciu możecie zobaczyć rzekę Wartę, która przepływa przez Poznań. Słyszycie, co to za dźwięki? Posłuchajcie jeszcze raz. To padający deszcz. On też jest wodą i leci na nas z nieba. Kochani, poznaliście dzisiaj kolejny żywioł – wodę. Musicie pamiętać, że jest ona niezwykle cenna dla nas, ale również dla naszego środowiska. Musimy o nią dbać i musimy ją oszczędzać. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.